Na początek krótka informacja dla turystów i nowych mieszkańców. drugiego stycznia duże sklepy na Cyprze były zamknięte z powodu inwentaryzacji. Jutro handel wraca do normy, ale już szóstego stycznia sklepy ponownie będą nieczynne z powodu święta. Na Cyprze rośnie zainteresowanie prywatną edukacją. Do władz trafiło dwadzieścia osiem wniosków dotyczących budowy i rozbudowy prywatnych szkół podstawowych i średnich. Część inwestycji korzysta z nowych zachęt urbanistycznych, które mają przyspieszyć procedury i ograniczyć biurokrację. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku obowiązują nowe przepisy podatkowe. Reforma obejmuje niemal wszystkich dorosłych mieszkańców Republiki Cypryjskiej i wprowadza powszechny obowiązek składania zeznań podatkowych, także przy najmie nieruchomości. Szczegóły wyjaśniamy na naszej stronie. Przypominamy także, że nie można już płacić gotówką za wynajem mieszkań. Wszystkie opłaty powinny być regulowane przelewem lub kartą. Za łamanie tych zasad grożą wysokie kary. Region Pafos czeka na rozstrzygnięcie konkursu dotyczącego budowy mariny. Projekt zakłada port dla około tysiąca jednostek rekreacyjnych i ma być jednym z kluczowych elementów rozwoju turystyki w tej części wyspy. Po sylwestrowych opadach deszczu cypryjskie rzeki znów ożyły. W mediach społecznościowych pojawiły się zdjęcia dotąd suchych koryt oraz wodospadów, które po długiej przerwie ponownie zaczęły płynąć. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty zaczyna się także nowymi zasadami dotyczącymi produkcji halloumi. Do końca lutego minimalny udział mleka koziego i owczego wynosi osiemnaście procent, a od marca do końca lipca próg ten wzrośnie do dwudziestu pięciu procent. Już obowiązuje nowa płaca minimalna. Minimalne wynagrodzenie wynosi teraz tysiąc osiemdziesiąt osiem euro brutto, co w praktyce daje około dziewięćset osiemdziesiąt euro na rękę. Na Cyprze działa także kilka placówek oferujących naukę języka polskiego oraz elementy polskiego programu nauczania. Wszystkie funkcjonują w formule edukacji uzupełniającej. Pełną listę publikujemy na naszej stronie. I na koniec informacja dla Polonii. Już jutro, w sobotę trzeciego stycznia o godzinie szesnastej, w kościele Świętego Krzyża w Nikozji zostanie odprawiona msza święta w języku polskim w intencji pomyślności w nowym roku. To był telegraficzny skrót dnia. Więcej szczegółów i rozwinięcie tematów znajdziecie na cypr dwadzieścia cztery kropka e u.